Witajcie na naszym kanale. Przygotujcie się na tropikalną podróż po najpiękniejszych plażach na wyspie Moorea. Polinezja Francuska to zdecydowanie najbardziej rajskie miejsce, jakie kiedykolwiek odwiedziliśmy, dlatego w dzisiejszym odcinku nie zabraknie nieziemskich widoków. Nadzwyczajnie piękne okazały się dla nas trzy publiczne plaże, o których opowiemy w tym filmie. Przypisanie im miejsc na podium nie było łatwym zadaniem, ponieważ każdy z tych cudów natury ma do zaoferowania co innego i jest wyjątkowy na swój sposób. Nie przedłużając, zaczynajmy. Na miejscu trzecim ląduje Teme. Plaża jest zlokalizowana po wschodniej stronie wyspy i sąsiaduje z resortem Sofitel. Znajduje się w odległości trzech kilometrów od portu i kilometra od lotniska, przez co nie mogliśmy uchwycić jej z drona. Wybierając się na plażę Teme, warto zatrzymać się przy punkcie widokowym Toatea. Miejsce to znajduje się przy drodze głównej na wysokości Sofitelu. Pocztówkowy widok, który wyłania się znienacka podczas jazdy wzdłuż wyspy, wart jest dłuższego postoju. W weekendy plaża pełna jest miejscowych, którzy całymi rodzinami spędzają tutaj swój wolny czas. Wzdłuż Teme rośnie gąszcz strzelistych palm kokosowych, a na horyzoncie widnieje wyspa Tahiti. Jest to zdecydowanie najbardziej dziko położona plaża z całego zestawienia, nie znajdziecie tutaj żadnych barów ani restauracji. Na miejscu drugim uplasowała się plaża Tiaura, zlokalizowana na północno-zachodnim wybrzeżu wyspy. Pomimo tego, że dostęp do niej jest publiczny, aby znaleźć się na miejscu, trzeba przejść przez teren resortu Le Tipani. Jest to plaża, która ma najwięcej do zaoferowania miłośnikom sportów wodnych. Jej położenie sprawia, że wiatr w tym miejscu jest niezwykle silny, co sprzyja kite i windsurferom. Oprócz tego Tiaura jest miejscem wyjątkowym ze względu na możliwość spotkania płaszczek i czarnopłetwych rekinów w ich naturalnym środowisku. Wystarczy wypożyczyć kajak w budce znajdującej się na plaży, by w ciągu dziesięciu minut móc podziwiać te niesamowite stworzenia. Było to jedno z najpiękniejszych doświadczeń w naszym życiu, które silnie zintegrowało nas z naturą. Plaża Tiaura urzekła nas kolorem wody we wszystkich odcieniach niebieskiego oraz piaskiem białym i drobnym jak mąka. Pomimo małych rozmiarów na plaży znajduje się restauracja. W niewielkiej odległości od brzegu położone są trzy mniejsze wysepki, do których można dopłynąć wcześniej wspomnianym kajakiem lub łodzią. Co ciekawe, jedna z wysp nosi nazwę królowej Polski Moniki Dymitraszczuk.
Plażą, która skradła nasze serca i która według nas zasługuje na miano najpiękniejszej na Moorea, zostaje Taayamanu. Znajduje się na skraju Opunohu Bay, w pobliżu największej wioski na wyspie o nazwie Pao Pao. Miejsce to znalazło się na samym szczycie naszego rankingu ze względu na spektakularną scenerię, w jakiej jest osadzone. Plaże otaczają majestatyczne szczyty górskie pokryte tropikalną dżunglą, co w połączeniu z turkusowym oceanem u ich podnóży tworzy całość wyglądającą jak z pocztówki. Taayamanu to dla nas definicja raju na ziemi. Niech te widoki mówią same za siebie. Dajcie znać w komentarzu, która plaża jest waszym faworytem, a jeżeli spodobał wam się film, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszamy również do subskrybowania kanału i śledzenia naszych mediów społecznościowych. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.